Nowenna za chorych, dzień czwarty. Za samotnych i pozbawionych opieki. Kiedy Bóg przyzwala, abyśmy cierpieli z powodu choroby, samotności lub z innych przyczyn związanych z podeszłym wiekiem, zawsze obdarza też nas łaską i mocą, byśmy z jeszcze większą miłością włączali się w ofiarę Jego Syna i głębiej uczestniczyli w realizacji Jego zbawczego zamysłu. Możemy być pewni, że On jest Ojcem bogatym w miłość i miłosierdzie. List do ludzi w podeszłym wieku. Dziś proszę Cię za wszystkich starych i chorych ludzi, którzy zmagają się z samotnością, za tych, którzy są pozbawieni obecności najbliższych, za chorych rodziców tęskniących za odwiedzinami dzieci, za tych, którzy przebywają w domach opieki, za umierających samotnie. Proszę Cię o wrażliwość serca dla wszystkich, którzy mogą im pomóc, i dla nich samych o łaskę głębokiego zaufania Tobie, by umieli polegać na Tobie w codziennych trudnościach, byś wzmacniał ich wiarę i nadzieję mimo wszystko. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami.